Hej, hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, nazywam się Rubinek Simstorie, a jeśli jesteście tu ze mną, to znaczy, że dobrze wiecie, o co będzie chodziło w tym odcinku, w dzisiejszym naszym spotkaniu. Tak, wreszcie wybierzemy zwycięzcę, a właściwie zwycięzców mojej ostatniej rozdawajki. Zapraszam po szczegóły do poprzedniego filmiku i muszę od razu Wam wszystkim wyjaśnić, że bardzo, bardzo długo myślałam nad tym, czy wybrać tylko rzeczywiście jedną osobę spośród zgłoszeń konkursowych, ponieważ byłam pod ogromnym wrażeniem tego, jak niektórzy z Was wiele serca włożyli w wybudowanie wypowiedzi konkursowej. Pojawiły się nie tylko bardzo ciekawe historie pełne prywatnych wrażeń i odczuć dotyczących Simsów, ale również wierszyki. Tak więc nocami mnie trochę sumienie gryzło, że tyle fajnych jest odpowiedzi, a ja jestem zmuszona dziś tam tylko wybrać jedną osobę, dlatego postanowiłam, że zwycięzców będzie dwóch i byłoby ich więcej, gdyby mnie stać było w tym momencie finansowo na to, ale niestety jeszcze do tego punktu nie doszłam. Za to myślę, że rozdawajki powinny być częściej przeze mnie organizowane. Tak sobie pomyślałam, czytając te wasze, kochani, odpowiedzi konkursowe, ponieważ dostrzegłam, jak fajną społecznością Simstubową jesteście i dziękuję i moim nowym widzom i starym za włożone serduszko w ten konkursik, prosty dosyć, że poświęciliście mu czas. No i kochani, żeby już dłużej nie przedłużać, to może ogłoszę wyniki. <laughs> Mam nadzieję, że wytrzymaliście do tego punktu. Kolejny raz dziękuję wszystkim uczestnikom. Cieszę się ogromnie, że pojawiły się głosy nie tylko od dziewczyn, ale i chłopaków. A w naszej noworocznej, urodzinowo-kanałowej, mojej urodzinowej rozdawajce zwyciężczyniami tym razem są Magdalena Piskor, która wygrywa Krainę Magii, oraz Oliwis XX, która wygrywa Witaj w pracy. Bardzo dziękuję Wam, moje drogie panie, że jakoś ujęłyście moje serce, szczególnie swoimi odpowiedziami konkursowymi. Bardzo dziękuję wszystkim innym moim widzom, którzy poświęcili czas i uwagę moim filmikom i temu specjalnemu rozdaniu. Proszę Was, nie smućcie się i nie martwcie, nie poddawajcie, ponieważ no, myślę, że Może z okazji walentynek uda mi się zorganizować następny konkurs. I tak, serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, ściskam z całego serca. Dziewczynom już wysyłam ich pakiety gry przez Origina, w razie czego mam dowody z print screenów, więc powinno być wszystko w porządku. Oby Wam się dobrze grało, obyście stworzyły super historię w Simsach dzięki nowym, dodatkowym rozszerzeniom i trzymajcie się wszyscy cieplutko, bądźcie zdrowi. Do usłyszenia, do zobaczenia na moim kanale w kolejnych odcinkach serii. Pa, pa!